Dobra, patrz, dzisiaj, mordziu, jedziemy tak. Teraz, mordzio, taka sytuacja, zobacz, o. Taka sytuacja. O, proszę bardzo, zobacz, co się dzieje. O. Kolejny krok. Kolejny krok, mordziu. Tak jest, kolejny krok, o. O, jedziemy o tak. Następna faza, mordeczko. O, następna, o, fazunia tak zwana. O, cyk, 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 nie? O. I o. O, teraz jeszcze o. Tak jedziemy. O, proszę bardzo. O, tak jedziemy. O. Cyk, cyk, cyk. I ostatni, mordziu, krok. Teraz ostatni krok. O. Na to na samą górę. Jedziemy z sereczkiem i zaraz będziemy mieli zajebistą grzaneczkę i zrobimy jej szybki test, czy ona naprawdę dobra jest. No i dobra, mordziu, jest szybka grzaneczka od Dareczka z jajeczkiem. Robimy jej test szybki zaraz. No i dobra, mordziu, robimy test. Ta grzanka zajebista jest.